W 28. kolejce piłkarze Enei Energii Kozienice podejmowali Mazura Karczew.
A skład Energii rozpoczął to z numerem 7 Michał Bondara, numer 8 Max Bąk, z numerem 11 Dominik Staluszka, 17 Piotr Celiński, kapitan zespołu Jakub Piekut wraz z numerem 22 i numer
W sobotę 31 maja na stadionie przy Sportowej trzeci w tabeli gospodarze mierzyli się z liderem stawki. Liczby przemawiały za drużyną Marcina Broniszewskiego. Wyższe miejsce w tabeli, 5 wygranych i remis w kilku ostatnich sezonach. Do tego fakt, że u siebie Energia z Mazurem wygrała 11 lat temu, a 4 kolejne spotkania to zwycięstwa ekipy z Karczewa. Energia, by pozostać w grze o awans, musiała sięgnąć po 3 punkty. Gościom, by zapewnić sobie pierwsze miejsce, wystarczał remis. Gospodarze rozpoczęli w składzie Ziółko, Michalski, Kalisiak, Walasek, Karasek, Sułek, Wziątek, Czerwiński, Ostrowski, Książek i Nowak. Pierwsze minuty spotkania dość spokojne, z przewagą Energii, która starała się cierpliwie budować akcję. Brakowało jednak dokładnego ostatniego podania. Kluczowa okazała się 23 minuta. Szybko rozegrana akcja po odbiorze piłki w środku pola. Nowak wpada między trzech zawodników Mazura. Piłkę przyjmuje Książek, podaje do Czerwińskiego. Kapitan chciał poszukać zagraniem zamykającego akcję Ostrowskiego, ale futbolówka trafia w nogę Łukasika. Samobójczy gol i 1-0 dla Energii. Mazur miał okazję szybko odpowiedzieć. Dośrodkowanie z rzutu wolnego. Głową uderza Kwiatkowski. Strzał z kozłem i kapitalny refleks Ziółki. To była jedna z nielicznych sytuacji gości w pierwszej połowie. W konfrontacji z dobrze zorganizowanym, pewnym siebie i wiedzącym, co chce grać teamem Energii, goście wyglądali bardzo blado. Natomiast piłkarze trenera Pieniążka nie chcieli poprzestać na skromnym, jednobramkowym prowadzeniu. Podwyższyć mogli w 33 minucie. Czerwiński do niepilnowanego Nowaka. Uderzenie i doskonała interwencja Łysika. Bramkarz był jednak bezradny w jednej z ostatnich akcji przed przerwą. Kapitalne podanie Czerwińskiego. Ładne wykończenie Książka, który zdobył 15. bramkę w sezonie i do szatni Energia schodziła, prowadząc już 2-0. W drugiej połowie obraz spotkania znacząco się nie zmienił. Zdecydowanie lepiej prezentowali się gospodarze. Energia szukała kolejnych trafień. Te w ostatecznym rozrachunku mogą mieć jeszcze znaczenie. Jednocześnie gospodarze na niewiele pozwalali przeciwnikom w okolicach własnego pola karnego. Poza kilkoma stałymi fragmentami Mazur nie miał okazji, by zdobyć kontaktową bramkę. Wynik ustalony w pierwszej połowie utrzymał się jednak do samego końca, w czym duża zasługa bramkarza gości. Nie dał się zaskoczyć m.in. po uderzeniach Czerwińskiego czy wprowadzonego z ławki rezerwowych Konrada Paterka. Energia wygrała z Mazurem 2-0. Piłkarze trenera Pieniążka swoje zrobili i nadal liczą się w walce o awans. Niestety nie wszystko zależy od nich.